Nie wiem, czy to było warte, rzucać los na jedną kartę. Wszystko widzę jakby czarne, chociaż próbuję być silny, to i tak wszystko na marne. Nie wiem, czy to było warte, rzucać los na jedną kartę. Wszystko widzę jakby czarne, chociaż próbuję być silny, to i tak wszystko na marne.
Bardzo kocham ciebie, mamo, za to, ile się martwiłaś, lecz niestety nie zazdroszczę i współczuję szczerze syna. Taka czarna owca w stadzie, tak się czułem od początku, bo nie mogłaś się pochwalić swoim synem, mam wstyd w środku. Bo robiłem to, co chciałem, w dupie miałem, nie słuchałem, zawsze na odpierdalałem, nie patrzyłaś, to płakałem. Taka prawda, jakie życie, sami znacie swe historie. Moja póki co ta sama, dalej walczę na tym froncie. Z nałogiem to wygrałem, ale już nie wynagrodzę tobie, tobie, no i tobie. Jaki byłem, się z tym zgodzę, przecież kondzior idealny, przecież zawsze się uśmiecham. No a co mam kurwa robić, od dzieciaka to mam pecha, nic mi nigdy nie wychodzi, zawsze kurwa pod tą górkę. Chciałem, żebyś była dumna, spierdoliłem to w sekundę, popłynąłem z tamtym nurtem, no bo taki chyba jestem, zaprogramowane serce, ale odbija się echem, ej.
Nie wiem, czy to było warte, rzucać los na jedną kartę. Wszystko widzę jakby czarne, chociaż próbuję być silny, to i tak wszystko na marne. Nie wiem, czy to było warte, rzucać los na jedną kartę. Wszystko widzę jakby czarne, chociaż próbuję być silny, to i tak wszystko na marne.
Tak szczerze, to teraz czuję, jak patrzę w gwiazdy, że kiedyś odpokutuję te wszystkie jazdy, bo serio, wszystko co pragnę to być najlepszym i szczerze to rozpierdolę wszystko w tej kwestii. Kotwica, która wciąż ciągnie, mi przypomina, nie wpierdol się dzieciak w gówno, masz się omijać, dorosnąć szybko musiałem, bo kombinować, pozdrawiam to całe grono, chcę je ratować. Zajawka to jest podstawa, coś co odbija od ziemi, się wykaraskać, masz się rozwijać, nie wciągać już tego gówna i się użalać, jak ciężkie było to życie, daj spokój wariat. To było, tego nie zmienisz, mleko rozlane, od ciebie zależy przyszłość, w niej zapisane. To trening, to ta rodzina, dziewczyna, wszystko, jak liczysz się tu z ich zdaniem, nie spadniesz nisko. Choć ślisko, byczku się nie bój, rękę wyciągnę, siądziemy, coś pokminimy, za tobą w ogień, sam kiedyś potrzebowałem też takiej rady, nie chciałem, często gardziłem, tak weszło w nawyk. Teraz to dla nich wszystkich, to chcę być lepszy, pierdol zdanie tych zjebów, to zdanie leszczy. Mam wiele kontrastów w sobie, nie sposób za mną nadążyć, codziennie inna kmina w głowie, więc próbuję to uprościć. Poruszam te tematy, schematy od dziecka znane, każdy ma kurwa swój rozum, ale większość się poddaje. Moim celem to w tych tekstach jest wszystkiego opisanie, ja też kiedyś spierdoliłem, a w tych nutach mam testament. Ej.
Nie wiem, czy to było warte rzucać los na jedną kartę. Wszystko widzę jakby czarne, chociaż próbuję być silny, to i tak wszystko na marne. Nie wiem, czy to było warte rzucać los na jedną kartę. Wszystko widzę jakby czarne, chociaż próbuję być silny, to i tak wszystko na marne.